Witam Was na kanale Beauty Tematy Beaty. Dzisiaj przeglądniemy sobie katalog Bonprix. Jest to katalog z przełomu grudnia i stycznia, czyli w połowie jeszcze aktualny. I będzie to tutaj głównym takim jakby tematem przewodnim to będzie wzór norweski, a wzór bożonarodzeniowy. Takie po prostu delikatne różnice między tymi dwoma wzorami, które znajdują się na odzieży, głównie właśnie zimowej. I tutaj już na okładce mamy przykład wzoru norweskiego. Jest to kardigan zapinany i właśnie można się dobrze przypatrzeć, jak wygląda wzór norweski. To jest najczęściej właśnie taki wzór, który układa się tak półokrągło, tutaj od linii dekoltu poprzez, no tak sięgający może pod talię, trochę wyżej niż talia, i ma on takie po prostu wzory no bliżej niezidentyfikowane, nie do końca określone, w różnych kolorach i barwach. No i sobie zobaczymy właśnie, jak to wszystko będzie wyglądać. I tutaj mamy na pierwszej stronie również przykład, tylko w innym ujęciu, tego sweterku. I on jest za 84 zł 99 groszy. A tutaj może tak słabiej widoczny jest ten sam sweterek, tylko w odcieniu granatowym. I jest to po prostu dobry przykład na wzór norweski. Ten sweterek jest tutaj także poniżej. O. Czyli można się właśnie doskonale przyglądnąć po prostu, jak wygląda aktualna moda zimowa w propozycjach oczywiście Bonprix. Tu oczywiście zwykła dzianinowa sukienka mini czarna i tu mamy znowu taką odsłonę, można powiedzieć śnieżno-białą. Takie barwy ochronne na śniegu. Teraz właśnie w taką pogodę, jak mamy teraz, czyli po bardzo obfitych opadach śniegu, no to gdyby ktoś tak się ubrał, to by był praktycznie wcale niewidoczny. No to tutaj też warto sobie to przyglądnąć. Także tutaj mamy dalej Przykład wzorów norweskich. Tutaj sweterki, kardigany rozpinane. I właśnie mamy tutaj też odcień jasny i odcień ciemny. Także warto sobie to przyjrzeć się tym wzorom norweskim, bo one wyglądają nieco podobnie jak swetry bożonarodzeniowe, ale tak do końca nimi nie są. No tutaj są jeszcze oczywiście elementy innej mody, w ogóle propozycji zimowych z Bonprix. Ale właśnie głównym takim tematem chciałam tutaj taki temat poruszyć, właśnie różnic pomiędzy wzorem norweskim a wzorem bożonarodzeniowym, tak żeby umieć to odróżnić i wiedzieć, że są to dwa różne printy, które niekoniecznie, wiecie, oznaczają to samo. I można tutaj przyznać chyba rację, bo cały czas tutaj na razie oglądamy printy wzoru norweskiego, że są to takie wzory, które praktycznie można nosić całą zimę. Czyli printy norweskie można nosić całą zimę. Tu oczywiście mamy przykłady właśnie kurtek jeszcze, innych sweterków, zimowe akcenty jako propozycję z Bonprix. No i tu oczywiście dalej to samo. Takie polarki. Trochę chyba za zimne na teraz, na te mrozy, które teraz do nas przyszły. No ale niemniej jednak jest to propozycja na modę zimową. Tutaj chciałam zwrócić uwagę na bardzo piękny, taki można powiedzieć fuksjowy kolor płaszcza. I to jest tutaj płaszcz pikowany z podszewką z pluszu w kapturze. I tutaj jest to ciemna fuksja. Bardzo piękny, zwłaszcza dla brunetek. Dla brunetek przepiękny kolor. No i jest tutaj jeszcze w wersji granatowej, druga opcja kolorystyczna, ale widać, że jest to bardzo fajny płaszcz. I tutaj ma w kapturze chyba polarek, baranek jakiś taki ocieplany ma ten kaptur. Może tutaj dobrze tego nie widać, ale tu jest napisane wyściełany podszewka w kapturze i watowanie 100% poliester. No to jest po prostu ten Płaszcz poliestrowy oczywiście, ale jest ocieplany. I tutaj mamy dalszą propozycję kurtek i płaszczy zimowych z Bonprix. Można zobaczyć. I co tutaj jest takiego fajnego? A mianowicie Bionic Finish Eco. Bionic czy Bionic, nie wiem, jak to przeczytać. W każdym bądź razie, co to jest? To jest powłoka Bionic ekologiczna, metoda uszlachetniania odzieży bez szkodliwych związków PFC. Czyli jak widać, mamy tutaj jakieś nowatorskie metody uszlachetniania odzieży. Widać, że producenci odzieży no coś nowego próbują zawsze jednak tworzyć. To nie jest tak, że czas w miejscu stanął i właśnie w Bonprix można takie nowatorskie perełki dostać. Nie wiem, nie mam pojęcia zielonego, jak to po prostu funkcjonuje taka odzież. W każdym bądź razie no na pewno warto by było coś takiego nowego wypróbować. Jest to 100% materiał wierzchni z recyklingu. Czyli jak widać, mamy recykling. <coughs> Przepraszam. Niestety przeziębienie. Przepraszam, ruszyłam. Mamy recykling i mamy jednocześnie nowe technologie. No i tutaj trochę mody takiej zimowej, narciarskiej, sportowej mody. Można zobaczyć, tutaj ceny są raczej widoczne, więc już nie mówię o tych cenach. Tutaj dalszy ciąg płaszczy, kurtek i oczywiście sztucznych misiów. Odzież basic na co dzień. Idziemy sobie. Jak widać, typowo zimowe propozycje odzieży. Tutaj nadal mamy swetry, mamy tutaj skarpety, mamy więc wszystko to, co w zimie niezbędne. Propozycja także fioletu w zimowych sweterkach, taki, no można powiedzieć lila, który bardziej kojarzyłby się nam z wiosną. Tutaj bardzo ładnie przedstawia się także w propozycjach zimowych.
I tutaj nadal mamy takie stonowane propozycje. Polar na przytulne i chłodne dni. No wiadomo, polar zawsze jest bardzo przytulny. No i doszliśmy właśnie do printów bożonarodzeniowych. I jak można zobaczyć, no czym tutaj się różnią te oto wzory bożonarodzeniowe na odzieży. No jak widać, tutaj mamy do czynienia z takimi typowymi symbolami bożonarodzeniowymi, jak chociażby renifery, Rudolfy z czerwonym nosem, ciastki, płatki śniegu, rękawice, tutaj bombka, prawda? Tutaj laski cukrowe, czapki Świętego Mikołaja, choinki i to wszystko, co typowo właśnie wiąże nam się z odzieżą bożonarodzeniową. Więc można już teraz powiedzieć, że wzór norweski, aczkolwiek trochę podobny i również fajnie wyglądający w okresie świątecznym, bożonarodzeniowym, to nie jest to samo, co printy bożonarodzeniowe w odzieży, bo te tutaj absolutnie dokładnie są widoczne. Więc oczywiście można sobie teraz już powiedzieć, że są to trochę podobne, coś wspólnego z sobą mają, ale nie do końca jest to to samo. No i oczywiście, kiedy nosić odzież bożonarodzeniową, taką typowo bożonarodzeniową? <clears throat> No ja myślę, że właśnie tak jak Niedziela Chrztu Pańskiego, która była wczoraj, bo jak ten filmik publikuję w poniedziałek, 12 stycznia, no to wczoraj właśnie zakończył się okres bożonarodzeniowy. To tak myślę, że te wszystkie odzieże bożonarodzeniowe można swobodnie nosić od Mikołajek właśnie do wczorajszej niedzieli. Ale oczywiście trzeba sobie to uświadomić, że jest to jednak odzież no, trochę taka kiczowata, trzeba to przyznać, zabawna. No i jest to odzież, która No raczej nie powinna nam towarzyszyć w jakichś oficjalnych spotkaniach, w oficjalnych załatwianiu spraw, w pracy, w urzędach, no to raczej takiej odzieży nie stosujemy nawet w okresie bożonarodzeniowym. Jest to odzież raczej taka weekendowa, odzież do spotkań właśnie towarzyskich, ale spotkań z bliskimi osobami, spotkań z dobrymi przyjaciółmi na takiej zupełnie luźnej formie, natomiast nie właśnie w oficjalnych spotkaniach. Natomiast swetry norweskie, no też oczywiście to jest podobna sprawa, z tym, że wzór norweski jest wzorem bardziej uniwersalnym, ponieważ on może być jakby używany przez cały okres zimowy, czyli także styczeń, także luty, bo tam już nie ma tych printów takich typowo bożonarodzeniowych, tylko właśnie są inne takie charakterystyczne właśnie, również jakby trochę zimowe wzory, ale nie do końca jest to to samo, co wzornictwo bożonarodzeniowe. I tu mamy dalszą część propozycji, taką już bardziej jakby do pracy właśnie na okres zimowy. Bardzo ładna tu jest na przykład bluzka, która jest w takim zielonkawo-niebieskim kolorze. Taka właśnie do pracy na okres właśnie chociażby bożonarodzeniowy. No tu już ona może mieć zastosowanie, bo jest po prostu jednokolorowa. I tutaj dalej mamy przegląd katalogu i propozycji właśnie z Bonprix. Flanela. Koszulka właśnie flanelowa, podobna do takiej, która jest w Pepco i którą ja mam na sobie w tej chwili. Ale ja mam właśnie z Pepco. Tutaj dżinsy, przegląd różnych fasonów dżinsów. I tu ponownie mamy przykład sweterka ze wzorem norweskim. I prawda, tu można już zobaczyć, ten sweterek jest przepiękny. I tu można właśnie zobaczyć, że w takim sweterku można się pokazywać całą zimę. Czyli na przykład mimo, że skończył się już okres bożonarodzeniowy, to jednak wzór norweski nadal można sobie nosić Przez cały styczeń, przez cały luty. Możemy w takich sweterkach wyjeżdżać na ferie zimowe, na różne właśnie urlopy zimowe. No bardzo dobrze też na stokach narciarskich się prezentuje wzór norweski. Jest to bardzo ładny wzór i bardzo taki podkreślający nawet sylwetkę trochę, tak bardzo ładnie układający się na sylwetce. No ten sweterek jest przepiękny, jest po 109 zł 99 groszy i tutaj jest sweter z golfem w norweski wzór i to jest 100% akryl. Także właśnie się tak przeplatają trochę te propozycje i właśnie tak nazwałam ten filmik dzisiejszy, taki właśnie porównaniem tych wzorów, bo myślę, że może nie każdy z nas na to zwraca uwagę, a to są jednak różne propozycje i zupełnie odmienna symbolika. Tutaj też widać monotematyczne style na zimę, czyli albo czerń, albo biel. I to jest też bardzo ładne na zimę. Oczywiście ta biel jest bardzo ładna tutaj. Taka złamana biel, trochę właśnie przełamana takim ecru, takim delikatną śmietanką. No i tutaj właśnie dalej te wszystkie zimowe propozycje. No wkradły się tutaj jakieś motywy też zwierzęce, które cały czas są modne. Biała koszula tutaj z takim printem zwierzęcym na kieszonce. Tutaj mamy takie pasy trochę a la zebra, a la tygrys. No może bardziej zebra, ale jednak trochę z tych wzorów zwierzęcych również się tutaj trafia. No tutaj też właśnie jest to pokazane. Także są dżinsy tutaj w taką panterkę, więc widać, że również do mody zimowej przeniknęły printy zwierzęce, czyli mamy ten ciąg właśnie wzornictwa zwierzęcego mamy już jak gdyby od tamtego roku bodajże, o ile się nie mylę, czy nawet już od 2 lat to się przeciąga. No i tutaj taki Bonprix Premium, bo dlaczego premium? No bo trochę lepsze materiały. I tutaj mamy taką notatkę. Materiały premium Bonprix Premium To gwarancja wysokiej jakości materiałów i wyjątkowego wykończenia. Miękkie swetry z wełny merino i elegancki wzór w jodełkę z najdelikatniejszej wełny dopełniają stylowy wygląd. Wygodne kurtki z puchu z recyklingu zapewniają wyjątkowe ciepło zimą i zimową porą roku. Chyba to mieli na myśli, coś im tu nie wyszło w napisie. W każdym bądź razie spódnica dzianinowa z wełną merino 219 zł 99 groszy. Taka plisowanka tu u góry jest w odcieniu szarym. Kurtka puchowa z puchu z recyklingu z rękawami z dzianiny. Ale ten puch to wiecie, z tym puchem to jest tak trochę. Wypełnienie 80% puch z recyklingu, 20% pierze. No więc coś jest tego naturalnego puchu i pierza. W każdym bądź razie no to też są czasem takie mieszanki. I spodnie wełniane w jodełkę. Tu proszę, bardzo ładny zestaw. Taki z marynarką. I spodnie, same spodnie to 299 zł 99 groszy. <clears throat> Cały czas ruszam. Przepraszam za to Was, kochani. No i tutaj dalszy ciąg takiego jakby nawrotu na brąz. Coś to chyba będzie się działo z tym brązem. Coś to jakby trochę zapowiedzi brązu. Bluza z baranka. No i tutaj tak wystylizujesz płaszcz o fasonie marynarki. Przykłady. Dobrze, może trochę przyspieszymy. Także jak widać na Bonprix można kupić zarówno odzież ze wzorami bożonarodzeniowymi, jak i również z wzornictwem norweskim. Tutaj jeszcze bardzo ładny sztuczny miś. Kurtka ze sztucznego misia, koronka i imitacja futra. No to właśnie to. I ciąg dalszy. Tutaj mamy trochę takiej mody wieczorowej. Można zobaczyć.
Tak właśnie, taka torebka z cekinami. Cekiny w roli głównej tutaj z takim właśnie w takim kolorze ciemnej zieleni. I dużo, dużo cekin. Ale to normalne w okresie sylwestrowo-noworocznym i karnawałowym, także jak najbardziej cekiny pasują na tego typu imprezy. Tutaj też złota nitka, srebrna, przepraszam, i również cekiny oraz koronka. I tu jeszcze trochę takiej nieco spokojniejszej mody imprezowej. Tu jest welur. I tutaj taka moda właśnie, odkryj bajeczne stylizacje, aby rozpocząć imprezę. Czyli tu jest na takie już może mniej oficjalne imprezy. I dodatki. Oraz buty. I tutaj warto się jeszcze przyglądnąć, że mamy tutaj propozycję kozaków z szeroką cholewką w nowej odsłonie, ale tu trzeba uważać, ponieważ szeroka cholewka to nie znaczy ogólnie buty na szeroką stopę, bo stopa w tych butach może być zupełnie normalna, zwykła i wcale nie muszą to być buty o poszerzonej stopie, czyli o tej tak zwanej tęgości H, ale mogą mieć tutaj bardziej elastyczną cholewkę, dzięki której no, ktoś o bardziej takich, wiecie, rozbudowanych łydkach może mieć ułatwione dopięcie tego buta i noszenie takiej wyższej cholewki. Natomiast żeby tutaj dobrze to rozumieć, to jeżeli ogólnie macie nogę szeroką, szerszą niż normalna tęgość, to należy szukać tęgości tak zwanej H, ale w tak zwanej szerokości tęgości stopy. Natomiast szeroka cholewka jest troszeczkę czymś innym. To o tym również trzeba tu pamiętać. I jeszcze właśnie krótki rzut tutaj oka na propozycje takich botków, trzewików, no i tutaj takie jakby mokasyny. No nie wiem, czy to jest akurat dobry pomysł z takimi mokasynami z barankiem, z tekstyliami, ponieważ to zaraz będzie brudne. No, czyste i nowe wyglądają ciekawie i fajnie, natomiast no niekoniecznie jest to praktyczne. I dalej mamy bieliznę. Także na tym już kończę. Przeglądnęliśmy katalog tutaj z Bonprix na grudzień i styczeń 2026. Na tym kończę. Bye! Zapraszam w czwartek.